Koniec z kopciuchem. Wymiana pieca na ekogroszek na pompę ciepła. Stary boiler stał w tamtym miejscu. Już chłopaki z firmy Arma Klima z Jankowic robią demontaż. Nowa pompa już przyjechała, bufory. Także będziemy zmieniać kotłownię. Stara kotłownia trochę już posprzątana, węgiel zniknął, ekogroszek. No, trzeba będzie odmalować, wykafelkować, żeby było czysto i ładnie. Tak, następny etap. Kotłownia się powoli zmienia. Ciężko zamalować te tłuste i brudne ściany, ale użyłem farby, w zasadzie to jest grunt lateksowy, śnieżno-biały z Dekorala. Fajnie to kryje. To jest pierwsza warstwa. Później jeszcze na to farba biała, no i będzie czysto w miarę. Stary boiler do wywalenia, jest nowy, jest bufor już, są sprzęty do instalacji, jakieś zbiorniczki, jakieś rzeczy do łączenia. Także po zmianie, po prostu tutaj po wyczyszczeniu tego wszystkiego, gdzie mają stać nowe sprzęty, będziemy robić montaż całych urządzeń i pompy ciepła. Jednostka zewnętrzna LG Therma V 14 kW. Tak to wygląda. Chłopaki z Armaklimy wylali stopę betonową. Ona w tej chwili pracuje na małych obrotach, ale wyłączymy ją zaraz z aplikacji. Powinna się za chwilę wyłączyć. Ja mam nastawione na 32 stopnie miałem, bo w tej chwili na dworze jest w miarę przyjemnie. Wodę na 45 stopni. Tu możemy podejrzeć jeszcze przydatne funkcje. Na przykład ile dzisiaj wzięła 16,2 kWh. W tym tygodniu 179, w miesiącu 301. Miałem reset karty głównej, bo wyłączała się aplikacja. Musieli zrobić update płyty głównej. O, w tej chwili pompa się wyłącza.
Jest w miarę cicho, aczkolwiek jak idzie na full obrotach, no trochę ją słychać, wiadomo, ale nie przeszkadza to absolutnie sąsiadom. Ja mam do sąsiadów z 30 metrów, więc tutaj jest jeszcze tryb silent, którego można włączyć. W ten sposób mam doprowadzone wszystkie przewody, rurki, zasilanie. Pompa jest zasilana na 3 fazy, czyli na siłę. Działa bez zarzutu, a pracuje u mnie od 23 czerwca 2022. W tej chwili mamy 16 październik. Na telefonie 16 październik, więc to jest 115 dni. Na dzień dzisiejszy moja kotłownia wygląda tak. Tu kiedyś stał piec na ekogroszek, w tej chwili nie ma go, jest czyściutko, jest bielutko, a z wolnej przestrzeni, gdzie wcześniej leżał węgiel, zrobiłem sobie siłownię. Zawsze chciałem mieć siłownię w domu, więc no jest. Powstało pomieszczenie, które można było pod to zaadaptować. Dodatkowo dołożyłem jeden grzejnik do tego pomieszczenia, bo wcześniej nie było. Wystarczył piec, który nagrzewał tutaj to pomieszczenie. Natomiast ja w piwnicy oprócz tego pomieszczenia mam jeszcze grzejnik w garażu, który jest pod domem, i w pralni. A więc tak, tutaj mamy boiler na ciepłą wodę użytkową, 300-litrowy. W tej chwili prawie 44 stopnie. Na pompie mam ustawione 45, ale wiadomo, jest jakaś histereza, która troszeczkę opóźnia włączanie ogrzewania na boiler. Mamy dwa zbiorniki wyrównawcze na ciśnienie i bufor 300-litrowy. Wszystko jest oczywiście sterowane przez pompę ciepła. Te gniazdka są włączane, wyłączane bezpośrednio przez pompę. Ta pompa odpowiada za przepływ wody do grzejników, a ta do podłogówki, do całego obiegu, wszystkich obiegów tak naprawdę w podłogówce. Dodatkowo LG zażyczyło sobie zamontowanie grzałki przepływowej, która ma pomagać pompie w defroście. Całość pospinana jest do tych skrzynek, które są zabezpieczane odpowiednimi bezpiecznikami, z tym, że tutaj mamy osobne sterowanie dwoma grzałkami, albo jedną, albo drugą, albo dwiema razem, które są wpięte w bufor, że w razie czego, gdyby pompa miała jakieś problemy, to ja co prawda 1 do 1 z gniazdek, ale mogę sobie zagrzać i mieć ciepło w domu.
A to wszystko jest wpięte do podlicznika i cała instalacja, wszystko co bierze pompa plus grzałki plus pompki jest tutaj wykazywane. W tej chwili mamy 997,67 kW. To troszeczkę różni się z tym, co jest u góry na sterowniku. Tam troszeczkę więcej mi pokazuje. Nie wiem, z czego to wynika, ale różnice są jak do tej pory przy tych 115 dniach użytkowania bardzo, bardzo małe. Ja jestem póki co bardzo zadowolony. Przede wszystkim nie mam tego syfu, który był cały czas w piwnicy przy zrzucaniu węgla, dokładania. Nie ma popiołu, nie ma roboty. Można sterować wszystkim z aplikacji. I to jest dla mnie mega, mega duży plus, szczególnie, że czasami wyjeżdżam gdzieś i nie chcę obarczać żony, żeby musiała sobie gdzieś tam zagrzewać. Ja mam do tego jeszcze instalację fotowoltaiczną, która była założona rok wcześniej, to jest 9,9 kW. Z ciekawostek, co Wam powiem, to po pełnym roku użytkowania tej instalacji 9,9 kW wyprodukowało mi ponad 10, delikatnie ponad 10 kW prądu. Także jak dotąd jestem zadowolony. Wiadomo, że 14 pompa pewnie zje mi dość dużo energii przez sezon grzewczy, ale nawet gdybym miał dopłacić do tego komfortu, który mam w tej chwili i braku bałaganu, syfu, czarnych ścian i kurzu, sprzątania dodatkowego piwnic i popiołu i tak dalej, i tak dalej, to przy dzisiejszych cenach węgla myślę, że jest to jedyna rozsądna alternatywa do piecu na ekogroszek. Nawet przy takim dużym domu 320 metrów powierzchni grzewczej, jaki ja w tej chwili mam. A tak wygląda moja łopatka do pieca. Ekran główny pokazuje nam temperaturę zewnętrzną 16 stopni, pokój 22,5. Zadana temperatura grzewcza na pompie 32 stopnie, COW, ciepła woda użytkowa, to jest 45 stopni. Teraz tak, mamy tryb automatyczny all. Gdyby nam było za gorąco, można sobie ująć lub dodać temperaturę. No co jest? Nie reaguje na mój palec. Można też przejść w tryb ręczny. Tu mamy temperaturę, jaką chcemy mieć na bojlerze do wody użytkowej. A z fajnych funkcji, jeszcze tu wrócę, 45, tak sobie trzymam. A z fajnych funkcji to Można sobie przejść w tryb energii, sprawdzić moc chwilową, w tej chwili 0,1 kWh. Można sobie sprawdzić na przykład tryb tygodniowy, ile zużył w tym tygodniu, 44 kW. W miesiącu 377. Natomiast w trybie rocznym pokazuje nam od początku uruchomienia pompy, to jest 1008 kWh pompa pobrała. Oczywiście tu są miesiące od czerwca, gdzie grzało tylko wodę do mycia się, do kąpania. Natomiast te czerwone słupki pokazują nam, od kiedy tak naprawdę już w sierpniu zaczęło się delikatnie grzanie, bo było chłodno na dworze, więc zagrzaliśmy coś w domu. No i wrzesień, październik pokazuje nam, jak to wygląda proporcjonalnie wobec zużycia na ogrzewanie i CWU. Harmonogram, blokada, timer, ustawienia funkcji, parowanie Wi-Fi, ustawienia użytkownika, temperatury, jasność, takie tam dodatkowe rzeczy. Pompa zalodzona. Zaraz zacznie się defrost. Odmrażanie. Przed chwileczką się wyłączyła. Na dworze jest, no nie wiem, może -2, -3. I sporo wody z niej leci do kanału.
I lamelki odmrożone. Trwało to, nie wiem, 2 minuty. I pompa ponownie rusza.